Albert Einstein, Albert Einstein, Einstein, Albert Einstein, Albert Einstein, Einstein. Siemandero, z tej strony ja Łapek, a to jest kolejny odcinek z Łapka na Krześle. W poprzednim odcinku e, immunitet dostał Kufs. Ja pierdzielę, coś mi się głos spierdzielił. E, dobra. I... E, tak, no, Glur dostaje zero głosów. W poprzednim odcinku w ogóle e, Kufs zabił Michaela Jacksona, jakby ktoś nie pamiętał. I on umarł po raz drugi, więc rest in peace. E, I tak, była rekordowa liczba głosów, czyli pięć głosów. Ile? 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 Tak. Em, I dobra, więc jeden z was dostał dwa głosy, a drugi z was dostał trzy głosy. No i niestety Meltus dostałeś trzy głosy. W ogóle najpierw Meltus dostał trzy głosy, a potem dopiero Szaf dostał jeden głos i potem jeszcze parę dni później Master Nubek. O dziwo. Nie spodziewałem się, żeby on głosował w ogóle. Bo on już tego nie robił od bardzo dawna. E, e, na Szafa, więc no. E, ale mimo wszystko Meltus odpadasz. No i na razie. Ja pierdzielę to wszystko dlatego, że Flamzer zabronił mi palić bagiennego ziela. O, duch Flamzera, siema. Widzisz, przez to, że mi zabroniłeś, teraz odpadłem. A przynajmniej teraz nie jesteś uzależniony. Dobra, słuchaj chłopie, musimy rozpocząć twój Sigma Male, Alpha Male Grind Set, żebyś był taki napakowany i już nigdy nie miał depresji, bo to jest jedyne, co zwalcza depresję. Yy, chodzenie na siłownię i bycie napakowanym, nic innego ci tej depresji nie zwalczy, okej? Wszystko inne ci tylko pogorszy, a pakowanie i chodzenie na siłownię to ci tylko poprawi i będzie wszystko super. Hmm, hmm, hmm. Nie wiem. To brzmi nawet, to brzmi nawet mądrze. <laughs> Em, e, em, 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 em. Więcej takich mądrych zdań znajdziesz na moim konkursie. Y, Ja pierdzielę, nie konkursie. Na moim kursie! Kosztuje on jedynie tysiąc złotych miesięcznie. Ej, no po znajomości mi nie dasz obniżki. No dobra, no to dziewięćset dziewięćdziesiąt może być. Ale to w groszach, tak? Tak, znaczy nie, w złotówkach, dobra, to masz i ten. W sumie to ty jesteś moją rodziną, powinieneś mi za darmo dać tych huku. E, a, e, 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 e. No dobra, niech ci będzie. Dobra, słuchajcie, bo ostatnio y, pisali jakieś śmieszne egzaminy i e, postanowiłem, że wy również napiszecie śmieszne egzaminy. I tak, tutaj będzie ta wasza sala egzaminacyjna. To jest wasz egzaminator Albert Einstein i on będzie też tutaj siedzieć i chodzić y, i pilnować mnie. I tak, e, będą e, trzy egzaminy. Jeden będzie e, z języka polskiego, jeden z matematyki i jeden z języka obcego. Um, E, ogólnie to jest taki mały twist. Otóż e, z języka polskiego będziecie mieli zadania dotyczące lektury. Lekturą jest książka, która nie istnieje, bo sobie ją wymyśliłem e, dzisiaj rano i wymyśliłem ją sobie i ona nawet nie, nie, nawet nie została nigdy wydrukowana, ani nic. E, więc no, powodzenia. No ja pierdzielę. Ale to jeszcze nie wszystko. E, w drugim, e, drugiej e, matematyka będziecie mieli absurdalne zadanie matematyczne. I to będzie jedy- tylko jedno zadanie, ale to będzie właśnie zadanie absurdalne, zadanie matematyczne, zadanie otwarte. Będziecie musieli zapisać wszystkie obliczenia i nie wiem w sumie, jak dojdziecie do em, em, prawidłowej odpowiedzi, bo to jest niemalże niemożliwe. A trzecie zadanie to jest... E, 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 to jest... Nie, nie zadanie. Trzeci egzamin to jest e, z języka obcego i język obcy, podobnie jak książka na polskim, również nie istnieje, bo też sobie go wymyśliłem, a więc e, no, e, powodzenia wam życzę i no, ogólnie to nie, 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 każdy nie dostanie swojego arkuszu, tylko będziecie mieli jeden, na który będziecie się patrzeć i potem będziecie odpowiedzi y, zapisywać u siebie na kartce, bo my <laughs> drukarką się nie umiemy obsługiwać. Przecież macie Einsteina, on by mógł wam pomóc. Myślisz, że Einstein miał drukarkę? U niego to tam się ręcznie drukowało, tam kurna jakieś odbijanie płacht, czy grom wie co. Um, chłopie, przecież to ja, Dribble. Zamknij się, Albert. E, dobra, więc e, zaraz możemy już rozpocząć egzamin z języka polskiego. Okej, witajcie na egzaminie z języka polskiego. Em, I e, tak, lekturą na ten egzamin jest... Nawet nie nadałem nazwy tej książce, dobra, chup z tym i tak to wam nie będzie potrzebne. Mogę wam nawet pytania poczytać, taki, tacy jesteście tak grzeczni. E, dobra, więc pierwsze pytanie. W którym roku rozpoczyna się akcja? Znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania. A. jeden dziewięć jeden dziewięć, B. jeden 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 jeden, C. dwa zero siedem siedem, czy D. Minus jeden. What the hell? Chłopie, nie możesz tego normalnie czytać? Sorry, ale ja umiem czytać liczby tylko słownie, okej? E, pisemnie już nie umiem, e, nie umiem już e, czytać. E, tylko do dziewięciu umiem. Już powyżej dziewięciu to ja nie umiem e, ten cyfrowo przeczytać, tylko słownie. Dobra, y, nieważne, zaznaczajcie tam te odpowiedzi. Dobra, trzeba y, rozpocząć strzelane je, y, bo to jest jedyne, jak tu można sobie poradzić. Więc dobra, jeden to Yy, yy, zaznaczę, nie wiem, A i C naj, najmniej absurdalne mi się wydają. No to może, nie wiem, C. Dobra, ja jestem szybki strzelacz tutaj normalnie, tak, zaraz nastrzelam. Dobra, pierwsze e, D, w drugim, w drugim B, w trzecim, trzecim y, D, y, czwarte y, C, w piątym, to jest zadanie otwarte, to tego nie będę pisać. Dobra, patrzcie teraz na to. Dobra, tylko w piąte jest otwarte. Jakie jest pytanie tutaj? Ile lat ma główny bohater? To napiszę tak. Dobra, w drugim jedyną racjonalną opcją wydaje mi się Jacek, czyli B. W trzecim też B. W czwartym yy, to musi być A. W piątym osiemnaście. Wydaje mi się, że to jest dobry guess. Nadszedł czas zebrania egzaminów. Halo, musisz się tu podpisać. A, sorry. E, e, e. Dobra. Poczekaj, ja też muszę. I też jeszcze. Okej. Witajcie na egzaminie z matematyki. Jest tutaj tylko jedno zadanie, ale jest on trochę trudne. Małgosia ma x jabłek. Jaś ma dwa razy więcej, razem mają piętnaście jabłek. Oblicz masę słońca. Pamiętaj, że Krzysiek ma czerwony samochód. Do roboty. Ja nawet tego nie będę robić. Nie no, ja nawet tego nie będę robić.
Dobra. Myśl logicznie. Hmm. Krzysiek ma czerwony samochód. A co trzeba mieć, kiedy mm, płyniesz przez pustynię i twojemu samolotowi y, zepsuje się koło? Co trzeba mieć w kieszeni wtedy? Niebieski. Ale dlaczego? Bo lody nie mają kości, tak. A co jeszcze nie ma kości? Brom. Czyli to w takim razie... Chwila, razem mają piętnaście, to znaczy, że piętnaście decymetrów sześciennych bromu. Tak, to jest masa Słońca. Nadszedł czas zebrania egzaminów. I dobra, e, nadszedł e, e, czas na egzamin z języka obcego. Pierwsze zadanie będzie ze słuchaniem. Będziecie musieli napisać, o czym mówi osoba na nagraniu. Em, zaraz puścimy wam nagranie. Dobra, puszczam wam nagranie.
K M K S S P P X M G S H G I N.
E, dobra, i drugi raz puszczam nagranie, bo takie są normy.
What old languages sounded K M K S S P P X M G S H G I N.
Oj, sorry, sorry, spoiler. Dobra, powodzenia na, na pierwszym zadaniu. Dobra, tego to ja nawet nie będę robić. Mi, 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 mi. Też nie. Mi, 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 mi. Dobra, dobra, dobra. Pierwsze to będzie gr... Pał. Aima. Skip. Town. Czekaj, czegoś zapomniałem. A dobra, tu musi być jeszcze ostrzał z przodu. Dobra. Już można robić następne? Nie dopóki nie powiem, że można. sześć i pół godziny później. Okej, już można robić resztę zadań. No nareszcie. Ja pierdzielę, już prawie całe osiem godzin przespałem, a ty mnie akurat musisz budzić. E, dobra, nieważne. Top shooter. E, tak, drugie pytanie. Nix, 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 nix. Wstaw tutaj coś. Nix, nix, nix. A. Nix duże z kropką. B. Nix duże bez kropki. C. I, nix, i małe z kropką. D. Nix, nix y, z obydwa małe i z kropką. Mówię wam to, bo to ma znaczenie. Dobra, tam. Nie, czekaj, nie B. Albo w sumie dobra, strzelam w B, bo to... Bo w sumie tak. E, dobra, najbardziej logiczną odpowiedzią wydaje mi się D, bo tak.
Dobra, jedynymi logicznymi odpowiedziami jest C i D, bo one jako jedyne są zapisane poprawnie, ale... Mm, czekaj, Nix, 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 Nix. A Nix, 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 Nix. Nie wiem, to D mi lepiej brzmi, więc to zaznaczę. Yy, czy ch- chcesz zaprosić kolegę e, do wspólnego kradnięcia kubitów? Co powiesz? Nie no, logicznie mi się wydaje A, bo to jest jako jedyne ze znakiem zapytania. E, logiczne mi się wydaje A, bo to jako jedyne ze znakiem zapytania. E, z tego, co mi się wydaje, to tam mm, to są rozkazy kradnięcie kubitów, a nie zachcianki, więc B. No i czwarte. E, sam tego nie umiem przeczytać nawet. E, dobra, nie wiem. Strzelam w A. Ym, no to ja strzelam, nie wiem. C. Hmm. Widzę, że ten język jest mocno inspirowany językiem um, Enchanting Table'a z Minecrafta, więc e, myślę, myślę, że to będzie C, wnioskując po pytaniu. Nadszedł czas zebrania egzaminów. Okej, a więc tak, wasze wyniki z polskiego. Szaf dwadzieścia procent, Kufs zero procent, Glurt sto procent. Co? Jak on dostał sto procent? Wyniki z matematyki. Ej, Szaf zero procent, Kufs zero procent i Glurt sto procent. Ja pierdzielę, to jest jakiś kujon! A wyniki z języka ob-, ob-, obcego. Szaf dwadzieścia pięć procent, Kufs dwadzieścia pięć procent i Glurt znowu sto procent. A więc e, Glurt e, wygrywa to zadanie, a wy głosujcie, kto ma odpaść. Zagłosujcie, kto ma odpaść, czy to będzie Szaf, czy to będzie Kufs. Ogólnie zrobię może y, y, omówienie odpowiedzi, ale to w oddzielnym filmie, bo to wtedy zepsuję e, tą dynamikę, którą sobie zrobiliśmy podczas tego turnieju, że najpierw krótszy odcinek, potem dłuższy, krótszy, dłuższy, rozumiecie, o co chodzi? Dobra, więc pa.